Przebrzydła szumowino. Pachołku moskiewski, Ty farbowana świnio, Marszałku kurewski, Chamie zbuntowany, zatęchła sklerozo, Gnoju zasmarkany, Ty zdrajco zomozo, Gnido zażygana, jadowita mendo, Ty kukło gówniana, kacapski przybłędo, Tchórzu za fajdany, Ropiejący strupie, Padalcu rozdeptany, Ty w na dupie, Ty diabelskie łajno, Ty głupi żołda, ty kurwo sprzedajna, ty ruski z upaku Wypierdku Breżniewa, ty ślepy pedale kurduplu tempogłowy, głowy, ty głupi bęcwale Sukinsynie śmierdzący, pozasuszona w Wrzodzie ropiejący, ty małpo zielona Ty strachu na wróble, zboczony sadysto Judaszu za ruble, ty ruski marksisto Ty pało gumowa, nędzny okupancie Zakało narodu, złamany palancie Cuchnący pierdzielu, pełzająca Listo, ponury skurwielu, czerwony faszysto, ty sługo kremlowy, lokaju sowiecki, ty zbóju wojskowy, pomiocie radziecki, ty mówco obłąkany, nadęty bufonie, za naród sprzedany, piekło cię pochłonie. Oh.